Gdzie są te płatki?
No właśnie.
No.
Nie mam komputera.
A mi telefon zniknął.
Jak to nie masz
Gdzie jest mój telefon?
Co?
Halo.
Może...
No. Michał, fajna miejscówka, ale co teraz?
Nie wiem.
Nie.
Cześć widzowie, ogólnie nie włączyłam kamery, ale przez ten czas moja żona zaczęła rodzić walona bateria w aparacie. I ogólnie teraz siedzę w szpitalu i czekam już chyba czwartą godzinę, aż doktor cokolwiek powie, ale najwyraźniej ma mnie gdzieś. A więc poczekamy jeszcze kolejne 8 godzin i może coś się pojawi. Ale ładny kwiatek. Dzień dobry.
Dzień dobry. Gratulacje, pan został ojcem. Płeć dziecka to chłopiec.
Jej.
Pańska żona będzie musiała zostać przez jeden dzień jeszcze w szpitalu, bo będzie musiała operację zaliczyć.
Nie! Dobrze, dobrze. Co? Fantastycznie, ale w ogóle ludzie, od których kupowaliśmy to mieszkanie, mówili, że to miejsce jest jakieś straszne. Nie wierzę im. Fajna miejscowa. Samochody tylko są w miejscu, bo ciągle stoją te światła. Tutaj w ogóle kupiliśmy za dom. Więc fajnie. No może ten dom jest fajny. Dom jest fantastyczny. O, na przykład ta lampa jest fajna. No może jednak nie. A więc po prostu pójdę chwilę coś tam poprzeglądać na internecie i wierzę. O, dzień dobry.
Dzień dobry. Pan już może przyjechać, bo zrobiliśmy już w cudzysłowie.
Jak dobrze, już odbieram moje dziecko i moją żonę od ty pana. Znaczy tego dziwaka. Oj, nie rozłączyłem się, do widzenia! Czy już mówiłem, że ten kwiat jest ładny? Dobra, nikt nie patrzy. Nie zobaczył. O, cześć!
Nie zostawiaj mnie więcej z nim.
Okej.
Max jeszcze będzie musiał 5 godzin w szpitalu zostać.
A kto ci mówi, że on będzie się nazywać Max?
Ja.
A, no to wszystko wyjaśnia. Mówiłem, że on jest jakiś dziwak. A przecież czego może się spodziewać po NFZ-cie? Taksi, taksi, taksi!
Już, już, zapraszam. Dobra, gdzie jedziemy?
Dębowa 7.
Dobrze.
Wysiadka.
I zgaduję, że to jest taki krótki, to dam panu... A taki... Tak soczyście...
Może być 2 złote.
Czekaj.
Nawet 5.
Hania, chodź na chwilę na ucho. Daję mu, jak tam mu groszowy, to spierdzielamy.
Mhm.
Dobrze. To jest pana zapłata. Do widzenia.
Dobra. Ej, co to jest? Ej, wracać tu! Szybko!
Ej, może potrzebujesz pomocy?
Nie.
Nie, nie potrzebujesz? Dobra, to idę sobie do kompa.
Nikt mi w tym domu nie pomaga.
Nie, no nie wierzę. Powiedz tata. Co to?
Gdzie moja zapłata? Czy ty myślisz sobie?
Dzieci.
On to dalej jest?
Ja nie że...
Może ty, wiesz, ty idź z nim pogadaj.
Mhm. Won mi stąd.
Przyjdzie komornik, jak nie zapłaci. O ty. A wiesz co, idę.
Won mi stąd.
A bo co?
Bo gówno, won mi stąd, pa.
Żeby nie pytał, która godzina, trzeba iść tylko cicho. Cicho, cicho. Pan. Tu jest ciasto, herbata, lówka, lagi. Jak doktor powie, że dziecko jeszcze musi zostać na chwilkę w szpitalu, tak dosłownie na raptem parę godzin, a potem ten. A potem już będzie można normalnie go odebrać.
Będzie walony, będzie rytuały ze mną robić. Ja już nie chcę, on jest czar.
Bo gówno, won mi stąd, pa.
A, okej.
Ty.
No nie wiem, jakieś gówno, że. No nie wiem.
Co żresz? No nie wiem!